Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy szóstego czerwiec, poniedziałek, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Niniejszym jako suweren odczytam zapytanie publiczne numer dwadzieścia sześć skierowane do Magdaleny Kaliszewskiej, przestępcy sądowego i bandyty, pracującego w korporacji prywatnej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, a także do całej trzeciej R P, wszystkich jej organów konstytucyjnych, do Mateusza Morawieckiego, Zbigniewa Ziobry, Jarosława Kaczyńskiego, Andrzeja Dudy, pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, prezesa Trybunału Konstytucyjnego, czterystu sześćdziesięciu posłów, stu senatorów i wszystkich pozostałych pracowników, współpracowników organizacji pod nazwą Rzeczpospolita lub Trzecia Rzeczpospolita, a tym bardziej tych różnych tajnych współpracowników nieoficjalnych. W dniu dzisiejszym mieliśmy Dzień Dziecka kilka dni temu. Wszyscy podobno jesteśmy dziećmi Bożymi, bo taki przekaz jest ogólny. Dlatego z tych powodów i nie tylko z tych powodów chciałem się publicznie, oficjalnie wszem i wobec zapytać Magdaleny Kaliszewskiej z Wrocławia, wieloletniego pracownika Sądu Rejonowego Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, którego czasami można spotkać gdzieś tam na drodze w kierunku pomiędzy Wrocławiem a Jelenią Górą, z przesiadką gdzieś tam w okolicach Dzierżoniowa lub Kamienia Ząbkowickiego na Dolnym Śląsku. Dlatego niniejszym ostrzegam tych nieuważnych różnych Polaków, którzy mogą być w złym miejscu i w złym czasie przypadkowo i się nadziać na Magdalenę Kaliszewską, a wtedy wszystko może się wydarzyć, więc uważajcie na siebie, podróżując pomiędzy Kamieniem Ząbkowickim, Dzierżoniowem, Pieszycami, Świdnicą w kierunku Wrocławia. Magdaleno Kaliszewska, jesteś międzynarodowym złodziejem i przestępcą, bardzo podłym, parszywym i nikczemnym. Dlatego jak chciałabyś się zgłosić po więcej szczegółów, wyjaśnień, zapytań lub żeby coś doprecyzować, to w terminie trzydziestu dni zapraszam Ciebie do podjęcia dyskusji, wejścia ze mną w polemikę i tak dalej. Wiesz, gdzie mnie szukać, nie jest to dla Ciebie problemem, aby się ze mną skontaktować, więc mam nadzieję, że to tutaj jakoś omówiliśmy. Pytanie do Ciebie brzmi dzisiaj. Dlaczego Ty, złodzieju, parszywy i nikczemny, okradasz świadomie i celowo z wyrachowaniem trzydzieści osiem milionów Polaków, a także ewentualnie wszystkich tych obcokrajowców na przykład lub różne inne grupy zagraniczne lub międzynarodowe, które przybywając do Polski i kupując jakikolwiek towar w sklepie i tak dalej, płacą podatek na przykład V A T. Załóżmy, że za bilet autobusowy lub bilet M P K lub bilet tramwajowy taki obcokrajowiec, załóżmy, zapłaci tam ile, ileś tam V A T-u, nie wiem ile tam jest, siedem procent V A T-u, piętnaście procent V A T-u lub dwadzieścia pięć procent V A T-u za symboliczny taki bilet na przejazd tramwajem. To idzie ten podatek do Skarbu Państwa, a Skarb Państwa płaci na cały wymiar niesprawiedliwości w Polsce ogromne, ogromne pieniądze. Dlatego Magdalena Kaliszewska, wytoczyłaś kilka spraw sądowych i prokuratorskich, które przeszły na Skarb Państwa, to znaczy trzydzieści osiem milionów Polaków i przez, ten, przez te kilka lat na pewno jakaś część niewinnych turystów zagranicznych i obywateli państw zagranicznych, którzy odwiedzili w Polsce, zapłacili, załóżmy, na twoje fanaberie sądowe i na to, co ty wymyśliłaś, na twoje sprawy sądowe, koszty sądowe i tak dalej, ponieważ ty z własnej kieszeni praktycznie nic nie zapłaciłaś. To wszystko zapłacili podatnicy, czyli Polacy. I ty zrobiłaś to świadomie i celowo. Dlatego jesteś uznana przeze mnie jako suwerena, który już wiele lat sprawuje swoją władzę samodzielnie. I ty o tym bandyto wiesz. I to jest bezsprzeczne. Jeśli masz jakieś problemy, żeby to zrozumieć, czy wątpliwości, to śmiało skontaktuj się ze mną, będziemy rozmawiać o tym. Nie jest to żaden problem. Dlatego też jako suweren chciałem poinformować wszystkich Polaków i wszystkich innych obcokrajowców, że przebywając tutaj chociaż jeden dzień lub dwa dni lub większą ilość dni na terenie Rzeczypospolitej, płacilibyście chociaż troszeczkę mniej za różne podstawowe rzeczy w sklepie, które kupujecie i tak dalej. Cokolwiek by to nie było, ale płacicie więcej, ponieważ wiedząc o tym, jak ten system działa, wieloletni pracownik sądowy, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, Magdalena Kaliszewska, która jest jednocześnie bandytą międzynarodowym i złodziejem międzynarodowym, wykorzystała to świadomie i celowo, aby obciążyć was jej kosztami, jej fanaberiami sądowymi. Dlatego niniejszym, drodzy Polacy, bez względu ile was tam jest, trzydzieści osiem milionów lub trochę mniej, lub trochę więcej, macie prawo zadać to samo pytanie temu bandycie sądowemu, jak gdzieś tam w okolicy miasta Wrocław ją spotkacie, lub w okolicy, yy, w okolicy ulicy Podwale, na której się mieszczą sądy rejonowe miasta Wrocławia. Tam na jakimś piętrze w tym budynku na ulicy Podwale mieści się taka korporacja prywatna pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki. Więc sami sobie ustalicie tam, które to jest piętro, gdzie jest sekretariat, gdzie jest prezio.
tego interesu prywatnego, gdzie jest zastępca prezia, gdzie są sekretarki prezia, gdzie jest wiceprezio, gdzie jest jakiś dyrektor dodatkowy tego prezia, gdzie jest sekretariat na przykład, gdzie są te wydziały na, na krzykach, wydział pierwszy, drugi, piętnasty, dwudziesty piąty, cywilny i tak dalej. Dlatego macie niniejszym prawo, aby zapukać tam, zrobić puk, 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 zapukać tam w te drzwi takie sądowe, drogie i wypasione i poprosić jako suwereni i wolni ludzie na dywanik tam taką istotkę sądową pod nazwiskiem Magdalena Kaliszewska i zacząć jej zadawać pytania, bo macie prawo, i nagrywać to, co będzie powiedziane, zapisać sobie to, bo jako suwereni wy macie prawo, aby być o tym wszystkim poinformowanymi. I zadawać jej po prostu dalej i dalej pytania, aby wszystkiego się dowiedzieć, dlaczego ten bandyta was rozgrywa, drodzy Polacy, i obciąża was różnymi dodatkowymi kosztowami sądowymi, procesowymi, prokuratorskimi, na różnych biegłych, wcale nie sądowych, po kasę do skarbca sądowego, bo przeważnie jest tak ustalone, że biegły sądowy biegnie szybciutko do skarbca sądowego po kasę. Więc czemu wy macie, moi drodzy, płacić za to? I dlatego was niniejszym informuję jako suweren, że już jesteście kilka lat, drodzy Polacy, dymani nieświadomie na kasę ponadplanową, której nie chcielibyście dać nikomu, a tym bardziej bandycie sądowemu Magdalena Kaliszewska, Wydział Pierwszy Cywilny, Rejonówka.